Cześć wszystkim! Zobaczcie, jak odzyskać dane ze sprzętowego RAID pięć zbudowanego na kontrolerze Areca A R C dwanaście dziesięć. Jak zbudować macierz RAID i co zrobić, gdy kontroler nie działa. Ale przed tym jak zaczniemy, klikamy łapkę w górę. RAID pięć jest jednym z najbardziej wytrzymałych rozwiązań pamięci masowej na wszystkich poziomach i nie może zapewnić stu procent ochrony przed utratą danych. W najbardziej nieprzewidywalnym momencie może dojść do awarii jednego lub więcej dysków, awarii kontrolera lub awarii komponentu sprzętowego, błędnej konfiguracji, przypadkowego usunięcia lub sformatowania dysków, a wszystko to może prowadzić do utraty ważnych danych. W poniższym filmie pokażę, jak odzyskać dane z macierzy RAID z uszkodzonym kontrolerem. Przejdziemy najpierw przez proces um, tworzenia RAID, na co należy zwrócić uwagę przy budowaniu RAID oraz jakie parametry będą potrzebne do odbudowy utraconych danych. RAID będzie składał się z trzech dysków połączonych w macierz przez kontroler Areca A R C dwanaście dziesięć. Po uruchomieniu systemu z zainstalowanym kontrolerem RAID i dyskami wyświetlany jest następujący komunikat. Ten komunikat będzie wyświetlany na ekranie przez około pięć sekund, dając czas na uruchomienie menu konfiguracyjnego przez naciśnięcie klawiszy Tab lub F sześć. Aby pominąć to ustawienie, naciśnijcie X. Po uruchomieniu konfiguracji pojawi się okno BIOSu z oknem wyboru zawierającym listę kontrolerów podłączonych do płyty głównej. Użyjcie przycisków strzałek w górze i w dół, aby wybrać adapter, który chcecie skonfigurować i naciśnijcie Enter, aby wejść do głównego menu ustawień. Aby szybko skonfigurować RAID, wybierzcie pierwszą opcję z menu Quick Volume RAID Setup i naciśnijcie klawisz Enter. Wybierzcie typ RAID z tej listy i naciśnijcie Enter, aby kontynuować. Określcie rozmiar wolumenu, rozmiar bloku, utwórzcie wolumen, tak i Enter, aby potwierdzić, a następnie wybierzcie normalny, tle lub bez typu instalacji, Enter. Proces tworzenia RAID jest zakończony. Naciśnijcie kilka razy klawisz Tab, aby wyjść i ponownie uruchomić komputer. Przy następnym uruchomieniu pomińcie konfigurację naciskając E C i poczekajcie, aż system się uruchomi. Otwórzcie zarządzanie dyskami i przydzielcie nowy dysk.
Drugą metodą jest stworzenie macierzy RAID za pomocą przeglądarki internetowej lub arcHTTP, narzędzia opartego na sieci. To narzędzie pomoże zidentyfikować kontroler w systemie i jego adres I P. Uruchomcie narzędzie, klikając dwukrotnie na jego ikonkę w menu skrótów lub otwórzcie je poprzez menu Start. W oknie przeglądarki po lewej stronie pojawi się lista wykrytych sterowników. Wybierzcie z listy swoje urządzenie i rozwińcie tę zakładkę. Kliknijcie na model, otworzy nowa zakładka przeglądarki z adresem I P urządzenia. Jeśli sterownik nie jest wykrywany przez system, należy pobrać sterowniki i zainstalować je ręcznie. Aby wejść do menu zarządzania kontrolerem RAID, należy wprowadzić nazwę użytkownika i hasło, domyślnie admin, a hasło zero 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 zero. Otwórzcie zakładkę Quick Function, Quick Create. W oknie, które otworzy się po prawej stronie, wybierzcie typ RAID, określcie rozmiar RAID, typ instalacji, rozmiar bloku zaznaczcie tutaj i kliknijcie Potwierdź. Wolumen został utworzony, poczekajcie na zakończenie instalacji, a następnie pojawi się zarządzanie dyskami. Teraz pozostaje tylko podzielić dysk na partycje i zapisać na nim dane. Otwórzcie zarządzanie dyskami, zainstalujcie dysk, OK i spartycjonujcie go. Jeśli kontroler ulegnie awarii, nie będzie można odzyskać danych z dysków bez wymiany kontrolera. Możecie spróbować odczytać dyski za pomocą systemu operacyjnego Linux, ale jeśli nie jesteście doświadczonym użytkownikiem, może to spowodować i jeszcze większe szkody i możecie całkowicie stracić swoje dane. Jeśli nie możecie znaleźć zamiennika dla uszkodzonego kontrolera, możecie użyć Hetman RAID Recovery, specjalistycznego narzędzia do odzyskiwania danych z macierzy RAID. Narzędzie obsługuje większość popularnych systemów plików i typów RAID. Może on obliczyć informacje o kontrolerze użytym do utworzenia RAID i odbudowy RAID. Podłączcie dyski bezpośrednio do płyty głównej komputera z systemem Windows i uruchomcie oprogramowanie. Przed przystąpieniem do procesu odzyskiwania danych należy upewnić się, że macie dysk, który jest tej samej wielkości lub większy jak dane do odzyskiwania. Ponadto podczas podłączenia dysku można napotkać na niewystarczającą liczbę portów SATA i zwłaszcza zasilania. W tym celu istnieją różne adaptery i ekspandery. Można zobaczyć ich różne modele na ekranie.
Jak widać, program bez problemu złożył ponownie zniszczony RAID z podłączonych dysków w trybie automatycznym. Szczegółowe informacje znajdują się poniżej. Sprawdźcie, czy urządzenie wykryło je prawidłowo. Aby wyszukać pliki, kliknijcie prawym przyciskiem myszy na dysku i uruchomcie szybkie skanowanie. A żeby wyświetlić wyniki, gotowie. Znajdźcie folder, w którym zapisane były nasze pliki. Klikając na plik, możecie zobaczyć jego zawartość w podglądzie. Zaznaczcie wszystko, co chcecie przywrócić i kliknijcie Przywróć. Określcie ścieżkę, w której chcecie je zapisać i ponownie kliknijcie Przywróć. Po zakończeniu będą one znajdować się we wskazanym przez Was folderze. Jeśli szybkie skanowanie nie doprowadzi do odnalezienia utraconych informacji, uruchomcie pełną analizę. A w przypadku, gdy oprogramowanie nie wykryło i nie zbuduje automatycznie macierzy, można użyć programu RAID Builder. Aby zbudować macierz za pomocą RAID Buildera, należy znać parametry macierzy RAID, którą się zniszczyło. Zaznaczamy opcję stworzenia ręcznie, klikamy dalej, w kolejnym oknie określamy typ RAID, kolejność i wielkość bloków. Wybieramy dyski w macierzy i określamy ich kolejność. Brakujące uzupełniamy, klikając na znak plusa. Jeśli poniższe ustawienia są poprawne, przynajmniej jedną partycję będzie wyświetlana na RAID, rozwińcie ją i sprawdźcie, czy znajdziecie się w niej właściwy folder. Jeśli nie pojawi się żadna partycja, a parametry są poprawne, najprawidłowiej trzeba będzie zlokalizować i podać przesunięcie, gdzie znajduje się początek systemu plików na dyskach. Technologia RAID w tym typie kontrolera jest tak zaprojektowana, że początek systemu plików nie znajduje się na początku dysku. Ponieważ informacje zostały nadpisane, oprogramowanie nie było w stanie automatycznie określić tego przesunięcia. Użyjcie edytora Hex, aby go znaleźć. Uruchomcie go klikając prawym przyciskiem myszy na dysku i wybierając go z listy lub naciskając kontrol plus H. Tutaj klikamy na ikonę wyszukiwania i wpisujemy następującą wartość w tym wierszu E F I part i klikamy znajdź. Znalezioną wartość to minus jeden sektor, ponieważ początek tego typu systemu plików leży w drugim sektorze od początku.
Dla każdego z dysków należy wprowadzić znalezione przesunięcie. Podwójnie klikajcie na dysk i wpiszcie go w tym polu lub kliknijcie na tę ikonę. Jeśli partycja nie pojawiła się wcześniej, powinna pojawić się po wpisaniu przesunięcia. Po określeniu wszystkich parametrów kliknijcie Dodaj. Wtedy RAID pojawi się w menedżerze dysków. Pozostaje tylko zeskanować go i zwrócić dane. Utrata danych często występuje, gdy dyski twarde są wymienione lub umieszczone na innych maszynach w celu odbudowania macierzy. Pamiętajcie, aby dokładnie wykonać wszystkie kroki i nie zgadzajcie się na instalację lub formatowanie dysków sugerowane przez inny system. Formatowanie dysku startowego lub partycji może spowodować uszkodzenia lub usunięcie pasków, co ogranicza możliwość odzyskiwania danych i prowadzi do ich bezzwrotnej utraty. Zaleca się wykonywanie kopii zapasowej nośnika przed podjęciem jakichkolwiek działań. Hetman RAID Recovery posiada dodatkowe funkcje usprawniające pracę z dyskami RAID, które wykazują oznaki uszkodzeń sprzętowych. Oprogramowanie pozwala na tworzenie obrazów dysków i ich analizę, co zmniejsza obciążenie dysków i zapobiega ich awarii. Aby zapobiec utracie danych, nie zapomnijcie o regularnym tworzeniu kopii zapasowych najważniejszych informacji. I to jest wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was przydatny. Czekam na łapkę w górę i subskrypcję naszego kanału. Zadawajcie swoje pytania w komentarzach pod filmem. Dziękujemy wszystkim za oglądanie. Do widzenia.
Podczas gdy oglądasz ten film, cywile na Ukrainie umierają w wyniku ataków i bombardowań prowadzonych przez Federację Rosyjską. Obłąkany reżim Putina zaatakował pokojowe państwo w sercu Europy. Pomóżcie ukraińskiej armii, wpłaćcie datek do Fundacji Wróć Żywy. Kliknijcie na kod Q R lub link w opisie filmu i przekażcie dowolną kwotę, która z pewnością wzmocni ukraiński ruch oporu i pomoże przeciwstawić się przestępczej rosyjskiej agresji.